Siemano.
Witam cię, to co dzisiaj zapierdol?
No jak, jedziemy ostro.
Wjeżdżamy, kurwa, dawaj. Czas na ogarnięcie, życie na patencie, teraz boks ma u mnie wzięcie i trenuję dzień w dzień, zawzięcie. Jara mnie mocne pierdolnięcie, jak adrenalina w dobrej furze, przy szybkiej jeździe. Częściej miewam natchnienie po treningu, piszę zwroty, nie przepierdalam floty na głupoty. Jest pięknie, poznałem kobietę, której dałem swoje serce z dnia na dzień. Coraz więcej, dbam o to, więc niezwiędnie. Miłość to jest kwiat, co pachnie najpiękniej, trzeba go traktować umiejętnie, no pewnie. Lojalność przewyższa pokusy bez wyłamy, każdy prawdziwy mężczyzna w tym nie może dać plamy. Szacunek do braci, szacunek do mamy, to prosty rachunek, szanuj, będziesz szanowany. Zatwierdziłem to na amen w mej prywatnej bazie danych i stosuję się do tego dnia każdego, bez zmiany. Nieraz mnie oszukał ktoś, myślał, że jest cwany spec, od złej reklamy kiep. Z maską na twarzy musiałem się sparzyć, by to lepiej zauważyć. Rozwaga to niezbędny element podstawy. Niektórzy aktorami są zajebistymi, a ja nie chcę mieć nic wspólnego z nimi, więc przeprowadzam selekcję i pierdolę fałszywe koneksje, to pomaga mi dni mieć spokojniejsze. Wreszcie oddech łapię z dala od zawiści. Robię swoje w tempie swoim, tak omijam wyścig. Za tym, kto jest lepszy, za tym, kto ma więcej. Bierz przykład ze mnie i się patrz na własne ręce. Dążenie do celu jest tu priorytetem, ale bycie przy tym fair równa się z perfektem. Jestem człowiekiem z intelektem, to pozwala mi nie stać się insektem w tym mieście przestępstw. Życie. Każdy ma receptę na poprawę, wystarczy tylko chcieć, przy tym pierdolić obawę. Do odważnych świat należy, kto w to nie wierzy, nie ma szans swych umiejętności zwiększyć. Życie. Każdy ma receptę na poprawę, wystarczy tylko chcieć, przy tym pierdolić obawę. Do odważnych świat należy, kto w to nie wierzy, nie ma szans swych umiejętności zwiększyć.
Powiem wam teraz zatem, jaki mam na życie plan, jaki mam na życie patent. Pomysły na siebie mam jakie i wiem, że wprowadzić w życie je potrafię. Nigdy nie zmieniać się raptem, zmienia się ciało, umysł się rozwija, nie zmienia się charakter, czas mija. Lato za latem chcę zostać tym samym skromnym chłopakiem, tym samym dzieciakiem, zajaranym rapem, nowym bitem, nowym samplem, nowym tematem. Tym samym dzieciakiem, co nieraz jeździł na gapę i uwikłał się w niejedną drakę. Za mało lata wypił niejedną kratę, pół serio, pół żartem, nieraz biegał z blantem, w końcu znalazł pasję, przeniósł się na ringu matę. Czas na treningu spędzał, miast na ławce. Nieraz psuł nerwy matce, zbytnio zapoznał się z miastem, zgubił, lecz odnalazł się. Lat naście, pełne ogarnięcie, sport stał się jego codziennym zajęciem. Zawsze chce mieć to zacięcie, tak jak wtedy, kiedy miało się go najwięcej. Mój na życie patent, być mężczyzną, nie dzieciakiem, ale pełnym fantazji dziecięcej.
Musiałem pojąć wiele spraw, By to zrozumieć, szacunkiem do życia, bo żyć trzeba umieć. Życie. Każdy ma receptę na poprawę, wystarczy tylko chcieć, przy tym pierdolić obawę. Do odważnych świat należy, kto w to nie wierzy, nie ma szans swych umiejętności zwiększyć. Życie. Każdy ma receptę na poprawę, wystarczy tylko chcieć, przy tym pierdolić obawę. Do odważnych świat należy, kto w to nie wierzy, nie ma szans swych umiejętności zwiększyć. Idę za ciosem, tworzę, wyniki mnożę. Walczę pięścią, nie nożem, tak, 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 tak samo słowem. Obrałem sobie drogę, że osiągnę mistrzostwo. Nie zawsze za tym idzie pełen komfort. Pamiętaj, mordo.
Bonus RPK.